Znasz ten głos w głowie, który mówi: znowu się nie uda, po co próbować? Inni mają po prostu więcej szczęścia, a ja zawsze mam pecha. To nie jesteś ty, to echo trybu przetrwania, starej części mózgu, która kiedyś chroniła cię przed zagrożeniem, a dziś trzyma cię z dala od życia, którego naprawdę pragniesz. Ale możesz to zmienić. Pozytywne myślenie to nie iluzja, to nie ucieczka od rzeczywistości, to świadoma decyzja, by przestać widzieć siebie przez pryzmat braku i zacząć dostrzegać swoją sprawczość. Gdy powtarzasz „mam pecha, inni mają więcej szczęścia”, karmisz historię, która utrwala rolę ofiary. Ale to tylko narracja, a każdą narrację można przepisać. Nie chodzi o udawanie, że wszystko jest dobrze. Chodzi o to, by zobaczyć, że masz wybór, jak odpowiadasz na to, co cię spotyka. Bo to twoja odpowiedź kształtuje świat, w którym żyjesz. Twój mózg potrafi się zmieniać. To nie teoria, to neuroplastyczność. To, na czym się koncentrujesz, rośnie. Afirmacje, krótkie, świadome zdania pomagają skierować uwagę tam, gdzie chcesz iść. Gdy łączysz je z wizualizacją, czyli nie tylko mówisz, ale i widzisz, czujesz, przeżywasz to, co chcesz stworzyć, tworzysz nowe, realne doświadczenie. I to doświadczenie zaczyna cię zmieniać. Język, którego używasz wobec siebie, ma znaczenie. Techniki takie jak N L P pokazują, że to, co mówisz do siebie, staje się twoim światem. Twoje emocje, twoje ciało, twoje decyzje. Pozytywne myślenie to nie bycie cały czas szczęśliwym. To postawa, która mówi: wybieram nadzieję, nawet wtedy, gdy jest trudno. To gotowość, by iść dalej. Nie dlatego, że wszystko jest proste, ale dlatego, że warto. Świadome życie nie zaczyna się wtedy, gdy masz wszystko pod kontrolą. Zaczyna się wtedy, gdy zaczynasz działać z tym, co masz tu i teraz. Nie musisz być perfekcyjny, nie musisz znać wszystkich odpowiedzi. Wystarczy, że wybierzesz siebie z nową uważnością, z odwagą. Każda dobra myśl, każdy akt wdzięczności, każdy moment obecności to cegły, z których budujesz nową jakość życia. Nie jesteś tylko zbiorem reakcji, jesteś twórcą, możesz tworzyć nowe ścieżki, nawet jeśli zaczynasz od początku. Z każdym dniem możesz wracać do siebie, spokojniej, mądrzej, głębiej, w zgodzie z tym, co prawdziwe. Właśnie tym jest pozytywne myślenie, nie ucieczka, powrót do wewnętrznej mocy, która była w tobie od zawsze.